Lechu, tylko się w nic nie mieszaj.
Ja się nie umiem mieszać.
Jak się oświadczyłeś, to ja powiedziałam, że chcę mieć tylko jedno. Spokojne, rodzinne życie.
Wiem, ale to nie moja wina. To przez tego skurwysyna.
Obiecałeś. Leszek, tu się żyć nie da. Każdy jakby do siebie przychodzi. Do widzenia, dziękuję serdecznie. Wynosić się wszyscy, ale już! I ty też!
Danuśka, ty się nie bój, ale to może potrwać nawet rok.
A jakbym się zaczęła bać?
To by było po mnie, po tobie, po dzieciach, po wszystkim.
Nic się nie boję, Leszek.
Ja też się boję, Danuśka.
Pamiętaj jedną rzecz. Masz mi wrócić żywy!
Kino Muza w Lubinie zaprasza na premierę filmu Andrzeja Wajdy Wałęsa – Człowiek z nadziei. Dla zainteresowanych szkół istnieje również możliwość zorganizowania przedpołudniowych seansów. Bilety grupowe w cenie 12 zł od osoby.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
KGHM uzyskał prawo do wydobywania rudy miedzi przez następne 50 lat. Zmiany w prawie geologicznym i górniczym dopuściły konkurencję, która mogła również starać się o koncesję na wydobycie z polskich złóż, dlatego ich pozyskanie nie było wcale tak oczywistą sprawą, jak mogłoby się wydawać. Szczegóły dotyczące wydobycia Polska Miedź musiała uzgadniać z gminami, na terenie których leżą koncesjonowane obszary. Ostatecznie trzyletnie zmagania zakończyły się sukcesem. Minister środowiska wydał KGHM 5 koncesji na wydobycie rudy miedzi z obszarów Rudna, Sieroszowice, Polkowice, Lubin, Małomice i Radwanice Wschód.
Zabezpieczyliśmy nasze prawa do tych rejonów, które zawsze wydawałyby się, że są nasze i że ta koncesja jest kwestią oczywistą. Dzisiaj już tak nie jest w warunkach rynkowych. Pewne dokumenty dalej, bo nasze złoże cały czas jest i istnieje, są przedmiotem również zainteresowania innych podmiotów. Dzisiaj KGHM w pełni będzie miał prawo do eksploatowania złóż. W tych złożach mamy uwięzione ponad 1 200 000 000 ton rudy i spokojnie możemy budować plany KGHM na następne 50 lat.
Proces starania się o koncesję był wielowątkowy i czasochłonny. Zaangażowano w to 30 pracowników KGHM. Procedura trwała 3 lata. Wszystko musiało być zgodne z ustawą o prawie geologicznym i górniczym, którą znowelizowano w połowie 2011 roku.
Zmiany w prawodawstwie spowodowały, że pracownicy musieli uzupełniać istniejącą dokumentację i przygotowywać raporty środowiskowe, tak by uzyskać pozytywną opinię Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Przez cały czas trwały równolegle rozmowy i konsultacje z gminami górniczymi, które na końcu zaowocowały podpisaniem umów ustanowienia użytkowania górniczego, które dają przedsiębiorcy wyłączne prawo dysponowania danym obszarem górniczym. Ostatnim elementem była decyzja Ministerstwa Środowiska.
Jedno takie pudło, pozwoliłem sobie tutaj postawić je na biurku, można będzie do niego zajrzeć, pooglądać to wszystko. Jest to jeden kompletny wniosek koncesyjny, w tym przypadku dla złoża Rudna. Znajdują się tam, oprócz głównego elementu, jakim jest projekt zagospodarowania złoża, są tam wszystkie wypisy z katastrów nieruchomościowe, gruntowe, zabytki, ochrona środowiska, decyzje środowiskowe, ochrona powierzchni, Natura 2000, wszystkie wyspecyfikowane zgodnie z tym, co mówi artykuł 24 i 6 ustawy, wyspecyfikowane elementy, załączniki wniosku koncesyjnego. Takich załączników wykonaliśmy około 70 sztuk, czyli w sumie dla 5 koncesji z kopiami, ponieważ oprócz uzgodnienia z samorządami jest jeszcze uzgodnienie z ministrem właściwym do spraw gospodarki. I takie pudła pojechały pełne do Ministerstwa Środowiska.
Koncesje obejmują teren prawie 500 km2. Obszary górnicze znajdują się na terenie 9 gmin: miejskiej i wiejskiej Lubin, Polkowic, Radwanic, Jerzmanowej, Rudnej, Chocianowa, Grębocic i Żukowic. Zadaniem gmin było nie tylko opiniowanie, ale i uzgadnianie końcowego kształtu koncesji. W imieniu włodarzy 9 górniczych gmin władzom Polskiej Miedzi podziękował burmistrz Polkowic Wiesław Wabik.
Serdecznie chciałbym pogratulować w naszym imieniu zarządowi oraz całemu zespołowi Koncesja 2013 za to, że pan minister podpisał koncesję i będziecie dalej państwo razem z nami w tej symbiozie, mam nadzieję, tutaj funkcjonować, do której cały czas zachęcamy.
Teraz do końca października KGHM ma czas, by przedstawić Okręgowemu Urzędowi Górniczemu we Wrocławiu plany ruchu zakładów górniczych. Nowe koncesje zaczną obowiązywać od stycznia 2014 roku.